Porady, pytania i odpowiedzi. Powiatowy Rzecznik Konsumentów mieszkańcom powiatu włocławskiego w Radiu Hit.
Ewelina Baczyńska, witam w kolejnej audycji z cyklu Powiatowy Rzecznik Konsumentów mieszkańcom powiatu włocławskiego.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor. W kolejnym naszym spotkaniu uwagę poświęcimy problemom niechcianych, niezamówionych zakupów. Ta problematyka często jest trochę pomijana w wszelkich audycjach dotyczących ochrony praw konsumentów. Jest ona po części związana z ochroną naszych danych osobowych. Niemniej, mając na uwadze problemy, z którymi zgłaszają się mieszkańcy powiatu włocławskiego do mnie, których także jakaś część niemała dotyczy tego rodzaju problemów, warto, myślę, poświęcić odrębną uwagę właśnie tej problematyce. Zaczniemy od prawa. Co ono mówi w tej materii? Przepisy ustawy o prawach konsumentów mówią, że spełnienie świadczenia niezamówionego przez konsumenta, o którym mowa w odpowiednich przepisach ustawy o przeciwdziałaniu nieuczciwym praktykom rynkowym, następuje na ryzyko przedsiębiorcy i nie nakłada na konsumenta żadnych zobowiązań. Przepisy te mówią więcej. Brak odpowiedzi konsumenta na niezamówione świadczenie nie stanowi zgody na zawarcie umowy. Wspomniane przepisy ustawy o przeciwdziałaniu nieuczciwym praktykom rynkowym mówią, że żądanie natychmiastowej lub odroczonej zapłaty za produkty bądź zwrotu lub przechowanie produktów, które zostały doręczone przez przedsiębiorcę, ale nie zostały zamówione przez konsumenta, są nieuczciwą praktyką rynkową i to taką kwalifikowaną praktyką nazwaną agresywną praktyką rynkową. Jeśli przedsiębiorca, którego nie zamówiliśmy czegoś, a zdarza to się w różnego rodzaju przesyłkach, żąda zapłaty, to po prostu nie musimy. Nie musimy także zwrócić. W takich ekstremalnych sytuacjach także nie odpowiadamy z tytułu bezpodstawnego wzbogacenia. Takie działania dzieją się na wyłączne ryzyko tego podmiotu, który nam przysyła takie rzeczy, bo to jest najczęściej związane z przesyłaniem przez pocztę czy przez operatora pocztowego różnego rodzaju towarów. Oczywiście to też może dotyczyć usług, które w ten sposób próbuje nam ktoś na siłę sprzedać w sytuacji, kiedy ich w ogóle nie zamawialiśmy. Istota sprawy sprowadza się do tego, że to świadczenie, ten towar, ta usługa musi być niezamówiona przez konsumenta. Kiedy to wystąpi? Na przykład wtedy, kiedy otrzyma prezent od przedsiębiorcy, jeżeli nie wyraził na niego zgody. Jeżeli na przykład konsument otrzymał produkt, choć prosił o materiały informacyjne. Niezamówione to świadczenie może też towarzyszyć spełnieniu świadczenia zamówionego. Na przykład umówiliśmy się, że zawieramy jakąś umowę, dostajemy towar, a ktoś coś nam jeszcze daje. Niezamówione. Więc do tej części naszej umowy, naszego zobowiązania, naszego zakupu, gdzie było coś niezamówionego, właśnie stosujemy te zasady, które się sprowadzają do tego, że niezamówiona rzecz nie może prowadzić do żadnych negatywnych konsekwencji dla nas, a nasze milczenie także nie jest w tej sytuacji zgodą na zawarcie umowy. Z tym się wiążą Inne kwestie, na przykład konsument nie ma obowiązku przyjęcia niezamówionego świadczenia, nie ma obowiązku kontaktu z przedsiębiorcą, przechowywania niezamówionych produktów lub też ich zwrotu. Także nie odpowiada za zużycie, utratę czy zniszczenie świadczenia niezamówionego. Przedsiębiorca w tej sytuacji, czyli jakiś sprzedawca, ktoś, kto nam przysyła, ponosi ekonomiczne i prawne konsekwencje spełnienia niezamówionego świadczenia. Ponosi ryzyko utraty, uszkodzenia, ubytku towaru. Skorzystanie przez konsumenta ze świadczenia niezamówionego nie prowadzi do zawarcia umowy, tym samym do roszczenia o zapłatę ze strony przedsiębiorcy. Sytuacja jest taka. Nie zamówiliśmy, nie rozmawialiśmy, nie mamy żadnych obowiązków, ryzyko jest po stronie przedsiębiorcy. Natomiast w praktyce zdarzają się takie oto sytuacje, kiedy o czymś rozmawialiśmy, natomiast jak gdyby ktoś nie szanuje do końca tej rozmowy i wychodzi ponad to, co ustaliliśmy. Ustalamy, że ktoś przyśle nam coś na próbę, jakiś egzemplarz pokazowy. Okazuje się, że przysłał nam jakąś umowę, że się powołuje, że w toku takiej rozmowy, na przykład telefonicznej, zawarliśmy umowę. Też odpowiednio musimy zastosować te przepisy umowne. Natomiast problem już troszeczkę inny się zaczyna, kiedy owszem, dostajemy coś, co nie chcemy, a ta nasza rozmowa nie do końca była przez nas kontrolowana. I całą tą dyskusję, co w takich sytuacjach, kiedy ta kwestia niezamówienia lub zamówienia jakiegoś towaru jest wątpliwa, należy ją rozpocząć w mojej ocenie od tego, że powinniśmy dbać o swoją prywatność i ją chronić. Pomagają nam w tym przepisy dotyczące ochrony naszych danych osobowych. Nasze dane osobowe to każda informacja o nas, adres, PESEL, imię, nazwisko, wizerunek, która pozwala nas zidentyfikować. W obrocie tym konsumenckim sprzedaży, no to wiadomo, że to będą dane nasze adresowe, imię i nazwisko, pozwalające ustalić nas jako stronę jakiegoś zobowiązania. Rynek pozyskiwania danych osobowych dla celów handlowych, marketingowych, związanych właśnie z oferowaniem nam czegokolwiek, jest bardzo rozwinięty i ukierunkowany właśnie na to, żeby za wszelką cenę, możliwymi oczywiście prawem dostępnymi sposobami, zdobywać te dane i odsprzedawać dalej. Generalnie zasadą jest, o którą musimy wiedzieć, że jeżeli ktoś z zewnątrz, przedstawiciel jakiegoś przedsiębiorcy, kontaktuje się z nami w celu złożenia nam jakiejś oferty handlowej, to najpierw powinien posiadać naszą indywidualną zgodę na to, żeby w tym celu nasze dane osobowe, nasz numer telefonu, imię, nazwisko ewentualnie jak zna, móc przetwarzać. To my powinniśmy pierwsi odpowiedzieć na jakieś zaproszenie, ofertę reklamową i przekazać te dane, dopiero w następstwie rozmawiać. W praktyce, tak jak powiedziałem, poprzez to, że ten rynek danych osobowych jest dosyć poważny, dzieje się tak, że w różnych okolicznościach pozyskiwane są nasze dane osobowe, które gdzieś są dalej sprzedawane. Przykładem takim dość powszechnym jest, że otrzymujemy jakieś towary reklamowe, tak? W jakichś sytuacjach pod warunkiem, że wypełnimy jakiś formularz, podpiszemy i w ten sposób firma posiada nasze dane osobowe i co więcej, w zależności od klauzuli, która przy tym podpisie była oznaczona, dane te mogą być odsprzedane albo przekazane w jakiejś innej formie. Dane te mogą być udostępnione innym podmiotom, które Na przykład nam oferują towary jakieś i kontaktują się potem na wskazany przez nas numer telefonu, inne dane pozwalające nawiązać z nami kontakt, czego skutkiem jest to, że w takich rozmowach może dojść do zawarcia umowy, czasami nie do końca takiej, jakbyśmy chcieli, albo pod wpływem błędu wywołanego właśnie przez rozmówcę. Ochrona danych osobowych w prawodawstwie unijnym jest dość istotną i kluczową kwestią. Przepisy o ochronie danych osobowych dają nam szereg uprawnień w takich sytuacjach. Możemy zawsze swoją zgodę cofnąć na przetwarzanie danych osobowych. No, cofnąć ją trzeba do wszystkich podmiotów, które te dane posiadają i przetwarzają. Jeżeli wycofamy naszą zgodę na przetwarzanie naszych danych do celów marketingowych, nikt nie powinien z tej samej firmy z nową ofertą dzwonić. Oczywiście w istniejących zobowiązaniach, w starych sprawach może się kontaktować, natomiast z nowymi ofertami, z nowymi propozycjami tak naprawdę nie jest. Prawie każdy z nas korzysta z poczty elektronicznej, irytuje się otrzymywanym spamem. Tak samo jak przy danych osobowych, tak samo w przypadku składania ofert elektronicznych poprzez skrzynkę naszej poczty elektronicznej, najpierw powinna być uzyskana zgoda do tego, żebyśmy tą drogą przyjmowali oferty. Często darmowe skrzynki są spamowane, ale to się dzieje pośrednio za naszą zgodą. Najczęściej przyjmując regulamin darmowej skrzynki, godzimy się na to, że podmiot, który zarządza tą skrzynką, będzie przysyłał nam jakieś tam informacje. Rozwiązaniem jest na to jedynie takie ustalenie usługi, ażeby ona nie była po prostu spamowana w ten sposób. Jeszcze jedna ważna kwestia. Jak już mówimy o tych rozmowach telefonicznych, nawet kiedy udostępniliśmy nasze dane osobowe, to większość z nas, duża część przynajmniej, w tych rozmowach nie wysłuchuje tego, do końca przynajmniej, co jest mówione z drugiej strony. A po drugiej stronie jest pełna świadomość tego, co jest mówione. To się wiąże często z różnego rodzaju zapytaniami, w którym koniecznie ktoś chce potwierdzenia, tak? Czy pani potwierdza, czy pani coś słyszała, czy pan, czy pani zgadza się, tak? Zastanówmy się wtedy, jak mówimy po raz kolejny tak w tej rozmowie, gdzie zaczynamy od pytań prostych, gdzie nie ma innej odpowiedzi tak, a przechodzimy do pytania, które jest tak naprawdę zawarciem umowy, a poprzez pewien automatyzm tego naszego przytakiwania już przestajemy oceniać prawidłowo, co tak naprawdę jest przedmiotem naszego potwierdzenia. Natomiast kiedy już doszło do zawierania takich umów i jak od nich odstępować, rozróżniamy dwie sytuacje. Niechciane, bez umowy i wtedy jest, tak jak na wstępie mówiliśmy, sprawa jasna. I ta druga sytuacja, kiedy ta rozmowa owszem była niechciana, ale już zawarliśmy umowę i wyraziliśmy zgodę. No to postępujemy tak, jak o czym rozmawialiśmy we wcześniejszych audycjach w sprawach związanych z zawieraniem umów na odległość, poprzez środki porozumiewania się na odległość czy poza lokalem i korzystajmy z naszych praw odstąpienia, ewentualnie szukajmy pomocy u fachowców. Do usłyszenia w następnej audycji.
Porady, pytania i odpowiedzi. Powiatowy Rzecznik Konsumentów mieszkańcom powiatu włocławskiego w Radiu Hit.